Hej, miśki, nie rzeczywiście witam dzisiaj w naprawdę ekscytującym filmiku na tym kanale i właśnie rzeczywiście w tym filmiku zajmę się właśnie tematem, którego nie spodziewałam się, że tutaj poruszę, ponieważ rzeczywiście no jest to temat, który rzeczywiście wyskoczył, że tak powiem, zupełnie z dupy, konkretnie właśnie wczoraj, jak to nagrywam, czyli właśnie rzeczywiście z tego, co się, my, co się nie mylę, osiemnastego, dziewiętnastego stycznia, czy coś w tym stylu, ale naprawdę jest to rzeczywiście naprawdę mocny news. W zasadzie rzeczywiście, no, jeśli chodzi o ten rok, to rzeczywiście jak na razie jest to myślę, że najmocniejszy news z Disneya, z Barbie, bo właśnie o Barbie tu chodzi, o filmy Barbie, ponieważ rzeczywiście, no, okazuje się, że właśnie rzeczywiście, no, franczyza Barbie, rzeczywiście właśnie, która umarła rzeczywiście jakoś tak w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy rzeczywiście przestano robić filmy do kin z Barbie, ponieważ rzeczywiście, no, jeśli nie wiecie, to właśnie filmy Barbie, w takim dużym skrócie, wychodziły rzeczywiście na początku właśnie na D V D, potem rzeczywiście chodziły na początku na kasetach, potem na D V D, potem w kinach, a potem rzeczywiście te najsłabsze filmy, czyli na przykład właśnie Przygoda Księżniczek, czy na przykład właśnie jakiś Stacy, Opiekunka, czy coś w tym stylu, no to rzeczywiście, no właśnie wychodziły na Netflixie i rzeczywiście te filmy ogólnie rzeczywiście cieszą się naprawdę złą sławą, ponieważ rzeczywiście, no, nie dość, że są słabe, nie dość, że w ogóle rzeczywiście nie mają tej magii, jaką właśnie te stare filmy Barbie miały, to że po prostu rzeczywiście, no, są paskudnie animowane, takie rzeczywiście stylem, który próbuje naśladować Frozen, a jednocześnie bardzo mu to źle wychodzi. Ale rzeczywiście, no, kiedyś, kiedyś, za czasu, kiedy jeszcze rzeczywiście te filmy wychodziły na V H S, na D V D, no ale w pewnym czasie do kin, rzeczywiście, no, jak w te filmy rzeczywiście Barbie już wychodziły do kin, czy na przykład właśnie Tajemnicze Drzwi, Szerokowa Księżniczka, no to nie było to tak dobre, w zasadzie to w ogóle nie było dobre, <laughs> tak jak na przykład jak te filmy wychodziły tylko na V H S i D V D, bo taki był właśnie cel, te filmy nie miały dużego budżetu i wychodziły tylko na V H S i D V D, a jak potem rzeczywiście ten budżet stał się większy filmu Barbie, no to niestety zaczęły wychodzić do kin i to takie bardzo złe filmy Barbie wychodziły, na przykład Rockowa Księżniczka, czy na przykład Barbie Tajemnicze Drzwi, które rzeczywiście nie były za bardzo dobre i było to rzeczywiście takim próbą właśnie przywrócenia marki Barbie do życia, ponieważ rzeczywiście, no jeśli nie wiecie, to właśnie rzeczywiście filmy Barbie były od zawsze, były od lat osiemdziesiątych, co ciekawe. Rzeczywiście na przykład były filmy Barbie and the Rockers The Concert i właśnie Barbie and the Rockers Out of This World. I rzeczywiście, no były to właśnie rzeczywiście filmy, które wychodziły tylko wyłącznie właśnie w latach dziewięćdziesiątych. W sensie rzeczywiście, no były to ogólnie bardzo, bardzo stare filmy o bardzo złej jakości. I rzeczywiście, no jeśli właśnie chodzi o te współczesne filmy Barbie, które znamy, no to po prostu rzeczywiście, no w dwa tysiące pierwszym roku, że właśnie rzeczywiście pierwszy film Barbie, Barbie w Dziadku do Orzechów, który mimo, że nie był za dobry, przynajmniej nie jest jeden z moich ulubionych, chociaż nie ukrywam, naprawdę memiczny potencjał, bo rzeczywiście mnie i moją żonę Martynę, którą serdecznie pozdrawiam, no to właśnie naprawdę nas właśnie śmieszy Król Myszy, który jest po prostu takim jednym wielkim memem i w ogóle my mamy tysiące postaci z Barbie, które rzeczywiście nas śmieszą. Bibi, Małpa Brutus, Talula, po prostu rzeczywiście no absolutnie nas właśnie śmieszą te postacie i bardzo pozdrawiam tu moją żonę. Who knew Brenner wanna come never. Kto ogląda Stranger Things, wie, o co chodzi. Nie. A rzeczywiście no, jeśli właśnie chodzi o następne rzeczywiście filmy Barbie, to Zarówno filmy Barbie, mimo że właśnie te pierwsze filmy Barbie nie odnosiły jakiegoś wielkiego sukcesu, to na przykład właśnie, no właśnie Barbie Roszpunka i Barbie Jezioro Łabędzie, chociaż kim jest żeby oceniać, na pewno rzeczywiście wpisały się w krąg kulturowy i rzeczywiście no naprawdę właśnie wiele dzieciaków, wiele dziewczynek rzeczywiście pokochało Barbie, <laughs> kiedy było małe i te filmy wychodziły na V H S i D V D, nie tylko właśnie w Stanach, ale też w Polsce, a rzeczywiście no jeśli właśnie chodzi o następny film Barbie, to takim właśnie przełomem dla całej marki Barbie była Księżniczka i Żebraczka, ponieważ rzeczywiście no był to właśnie pierwszy film Barbie, który nie był baletem i nie był baśnią, a był musicalem i jednocześnie baśnią i już nie baletem. <laughs> Taki na przykład właśnie Dziadek do Orzechów i Zielona Łabędzie, ale też był baśnią takiej Barbie Roszpunka, która z kolei musicalem nie była, a więc to taki kot Schrödingera, taka po prostu rzeczywiście bardzo dziwna, dziwna mieszanka wychodzi. I rzeczywiście no ten film zawierał zajebiste piosenki, kompleksową fabułę. No to właśnie rzeczywiście też pierwszy film Barbie, w którym rzeczywiście nie było magii, no poza tym, że właśnie urodziły się dwie dziewczynki w, w tym samym czasie, co było sugerowane tymi motylami, które właśnie przelatywały nad nimi, niebieskim i różowym. No to właśnie rzeczywiście no, było sugerowane, że to rzeczywiście był jakiś rodzaj magii, że te dziewczynki Anna Luiza i Eryka właśnie urodziły się w tym samym czasie, ale ogólnie to był pierwszy, pierwszy film Barbie, który rzeczywiście nie miał za bardzo żadnej magii, a skupiał się na tematach politycznych. I wow, jaki to po prostu, po prostu był sukces. On właśnie rzeczywiście parad na Macy's Parade, czyli właśnie na amerykańskiej paradzie dziękczynienia w dwa tysiące czwartym roku, która właśnie zapoczątkowała to, że właśnie na przykład Barbie Magia Pegaza, czy właśnie Barbie Księżniczka Wyspy pojawiały się regularnie na tych paradach. Co roku rzeczywiście lub co kilka lat pojawiała się jakaś Barbie nawet na tych paradach. I rzeczywiście potem dostaliśmy Barbie Wróżkolandię, Barbie Syrenkolandię, Barbie Diamentowy Pałac. W ogóle właśnie lata dwa tysiące szósty dwa tysiące ósmy to był kolejny złoty okres, bo właśnie dostaliśmy wtedy Barbie Diamentowy Pałac, Barbie Księżniczkę Wyspy, Barbie, Barbie, Diament, Barbie dwanaście tańczących księżniczek, czyli takie rzeczywiście kolejne popularne filmy Barbie. Aż potem rzeczywiście, no, w okolicach właśnie niestety Potwornej Tajemnicy i Świata Mody, czyli właśnie rzeczywiście według mnie jednych z najbardziej zajebistych filmów Barbie, to rzeczywiście, no, właśnie popularność Barbie zaczęła spadać. I właśnie wydaje mi się też, że dlatego, że wtedy rzeczywiście były takie proces takich typowych madek i Karen z Facebooka, że Barbie zaśmieca mózgi małych dziewczynek, uczy ich, żeby być chude jak cholera. I rzeczywiście, no właśnie wtedy Barbie zaczęła powoli, powoli spadać, ale to jeszcze nie był upadek Barbie. W kolejnych latach powstawały takie na przykład szmiry, takie badziewie jak Barbie Perłowa Księżniczka, która była nieudaną, nieudanym połączeniem Potwornej Tajemnicy z Barbie Roszpunką, co w ogóle bardzo źle wyszło. Barbie Tajemnicze Drzwi, która była kompletną dziecinną klapą. Na przykład Barbie Rockowa Księżniczka, która miała potencjał, ale niestety została wykorzystana w bardzo złej erze. Chociaż jak to jest o obozie rockowym dla nastolatków, no w ogóle to jest po prostu zrzynka z Camp Rocka, ale co się dziwić, jak właśnie wszystkie filmy Barbie, no były na czymś oparte, ale dziwne, że jeszcze Disney, ten wielki, zły Disney, rzeczywiście nie pozwał Barbie za plagiat <laughs> Camp Rocka, w którym chodzi praktycznie o to samo. Zmienili parę szczegółów, dodali Lady Ann i Lady, i Lady Fina, co trans, i pana Fina, którzy rzeczywiście no mieli kiedyś po prostu jakiś romans i rzeczywiście no po prostu Te filmy Barbie zaczęły spadać, ale niestety właśnie rzeczywiście gwoździem do trumny, a może i wtedy, bo wtedy te filmy już były naprawdę gówniane, to rzeczywiście no gwoździem do trumny, gwoździem, co gwoździem, pani Wróbel odbierała poród, jak to powiedziała babcia Krysia, a rzeczywiście no o moim dzieciństwie, ała, nie wiem, to jakieś randomowe głosy, e, e, Babciu, a dlaczego Bartok jest zły? Nie, przypominają się wspomnienia z dzieciństwa, a rzeczywiście no, ukryte wspomnienia, bo on przed wami ukrywa. You know, Brenner, wanna come never. Ale rzeczywiście, no, właśnie jeśli właśnie chodzi o ten film Barbie, to właśnie takim gwoździem do trumny, że gwoździem, ja tak mówię, jak pani Wróbel, rzeczywiście no, takim właśnie gwoździem do trumny rzeczywiście był film Barbie i Magiczne Delfiny, który po prostu rzeczywiście, no, bo, przepraszam, Barbie i Delfiny Magicznej Wyspy, ale kurde, ja to nazywam Barbie Magiczne Delfiny, bo nie po prostu rzeczywiście ten film nie obchodzi. Rzeczywiście, no, ten film został wszystko, co w tych rzeczywiście współczesnych Barbie jest najgorsze. W sensie na przykład właśnie rzeczywiście, no tania fabuła, tanie piosenki, płytkość tej fabuły. No kurde, kiedyś właśnie rzeczywiście filmy Barbie potrafiły czegoś uczyć. Ważnych życiowych wartości. Każdy film Barbie, oprócz magii, miał po prostu rzeczywiście jeszcze właśnie morał na końcu. I to było piękne w filmie, że te filmy po prostu, kurde, potrafiły czegoś uczyć. A teraz po prostu rzeczywiście, no właśnie po tym filmie, który był po prostu rzeczywiście totalną klapą, Barbie przestała być dystrybuowana do kin na całym świecie. I zamiast tego właśnie powstały seriale na Netflixie, na przykład właśnie Barbie Dreamhouse Adventure, które było równie płytkie jak to właśnie inny kanał i tam w ogóle wszystko zmienili, że Barbie i Ken nie są już parą, że po prostu zamiast Raquel jest jakaś, nie wiem, jakaś azjatycka pizda hinduska, odpukać, jakaś paniu Maju, która się inaczej nazywa tylko. Nie, odpukać. Idź diable. Ale rzeczywiście, no, jeśli właśnie rzeczywiście chodzi o serial na Netflixie, to później rzeczywiście, no właśnie twórcy Barbie potrafili, chciałam powiedzieć, twórcy Disneya, co? Jeszcze tylko brakuje, żeby Disney wykupił Barbie. I rzeczywiście, no właśnie, o to właśnie twórcy Barbie próbowali rzeczywiście jakoś tam po prostu rzeczywiście markę ratować. Rzeczywiście tworząc jakieś właśnie filmy typu Barbie, przygody księżniczek, Barbie, w ogóle z takimi absurdalnymi pomysłami, jak na przykład Chelsea w dżungli zaginione urodziny, what the fuck, co to w ogóle jest? No to rzeczywiście, no problemem właśnie tych współczesnych filmów Barbie jest to, że zaczęły się one po to rzeczywiście skupiać na Barbie i jej siostrach. Że może to właśnie miało być odkupienie za to, że Barbie i siostry pojawiły się tylko w jednym czy dwóch filmach, i w jednym shorcie, czyli Barbie na kampingu, po którym miałam traumę ze skunksami, jak byłam mała, ale nieważne. I rzeczywiście, no właśnie, po którym bałam się skunksów. I rzeczywiście, no właśnie, Barbie siostry dostały rzeczywiście tylko jeden short i tylko jeden film, a po prostu rzeczywiście, no właściwie dwa filmy. Może to po prostu rzeczywiście miało być jakieś, właściwie cztery filmy dostały, ale może po prostu rzeczywiście to miało być jakieś, jakieś odkupienie za to, że po prostu rzeczywiście, no, że tych Barbie sióstr nie było tak dużo, jak na przykład w porównaniu rzeczywiście do tych magicznych Barbie, granych przez Barbie, a nie samą Barbie, samą Barbie z imienia, tylko na przykład, bo wiecie, właśnie rzeczywiście Barbie zawsze grały, Barbie zawsze grała postacie typu Anna Luiza, Eryka, Anika, Rosella i tak dalej, Mariposa. I rzeczywiście, no, nie, nie mówi się to Mariposa, tylko Mariposa, tak, nie ta Elza, tylko Elsa, Elsa, Ania! Jak to powiedziała mała Elza. I rzeczywiście, no, jeśli właśnie chodzi o te filmy Barbie, no po prostu rzeczywiście, w ogóle co to, ta postać była i rzeczywiście no, właśnie jeśli właśnie, właśnie chodzi o filmy Barbie, to po prostu rzeczywiście no wtedy właśnie rzeczywiście marka zaczęła powoli spadać i spadać i spadać i po prostu rzeczywiście no film z Barbie siostrami, które właśnie stały się takim trzonem rzeczywiście kanonu Barbie, no to po prostu rzeczywiście no właśnie okazało się naprawdę słabe i Barbie to rzeczywiście no obecnie chyba nie produkuje żadnych filmów animowanych, chociaż nie, co ja gadam, rzeczywiście ostatnio właśnie wyprodukowali film Barbie i Teresa przepis na przyjaźń, że rzeczywiście no zastanawiam się, co to po prostu kurde jest. Rzeczywiście no właśnie ja nawet co to film nie słyszałam. W sensie właśnie ten najnowszy film Barbie w cudzysłowie nie ma po prostu rzeczywiście żadnych zwiastunów, nawet chyba go na polskim Netflixie nie ma. I jeśli właśnie chodzi o filmy aktorskie Barbie, to filmu aktorskie Barbie praktycznie właśnie nie ma. Okej, wszyscy właśnie rzeczywiście wymarzyliśmy sobie, aby był Barbie Dziadek do Orzechów, Barbie Porwona Tajemnica, Barbie po prostu Roszpunka aktorska, Barbie w świecie mody może aktorska i zobaczenie mojej girl Eris, która po prostu rzeczywiście no to jest prawdopodobne, że po prostu rzeczywiście no nawet to jest potwierdzone, bo to ten sam model postaci, ale ogólnie rzeczywiście no właśnie zobaczenie Eris, po prostu rzeczywiście zarówno w Barbie Porwonej Tajemnicy, jak i właśnie rzeczywiście w Barbie w świecie mody, gdzie ona po prostu już, już jest wolna, jest właśnie w Paryżu i kupuje tą sukienkę, to po prostu byłoby <laughs> naprawdę coś pięknego. Ale ogólnie no niestety właśnie filmu aktorskiej Barbie się nie doczekaliśmy i rzeczywiście chyba że po prostu rzeczywiście jednocześnie oddać hołd nie filmom Barbie, do których w ogóle nie nawiązano, poza drobnymi easter eggami typu Dziadek do Orzechów albo skrzydła Pegaza na znaku drogowym. I rzeczywiście no właśnie, żeby w cudzysłowie uhonorować tą starą markę Barbie, rzeczywiście powstała taka szmira, takie gówno, jak właśnie rzeczywiście film Barbie w Barbie dwa tysiące dwudziestym trzecim, w którym, w którym, na którym że, za przeproszenie wypierdolono tyle kasy, a jednocześnie właśnie okazuje się, że z Kena zrobili tam villaina, który właśnie patrzy się Barbie na cyce po tym, jak ją zdradził i tak to ma być nawiązanie do tego Hansa. I może właśnie Hans jest dobry. Domek. There's a house we can build on a moon it feels when I feel so far away. To mały Hans śpiewa. I rzeczywiście, no właśnie w tym filmie właśnie zrobili z Kena, który właśnie w poprzedniej części był właśnie łodzią. Łodziem. You build the wall so high, no one could climb it. Try, would you let me see me? Pozdrawiam tutaj Martynę. Rzeczywiście, no, jeśli właśnie chodzi o Kena, to zrobili rzeczywiście z niego takiego villaina, który to rzeczywiście, no właśnie gapi się Barbie na cycki, po prostu rzeczywiście, no jest ogólnie zły. Nie lubię Kena, bo jest zły. Nie podoba mi się jego zachowanie. Jak to powiedziała Nina. No i nie, nie mogę się z niej nie zgodzić, zgadzam się z nią. Bo Kena naprawdę, z Kena zrobili naprawdę wielkiego ch-, ja za przeproszeniem. I jeszcze to kurde ten pedał Alan, w sensie rzeczywiście no, za przeproszenie pedał, ale ogólnie rzeczywiście no, jeszcze ten po prostu rzeczywiście gay Alan, który po prostu rzeczywiście no, okazuje się, że Kuźwa, rzeczywiście dano tam dziewczynkom kontrowersyjne morały. Morały, że taki rzeczywiście strange mężczyzna, który powinien cię kochać, który powinien być łódkiem, no to, to rzeczywiście no właśnie nie uratuje cię. A jak ci po prostu gej cię uratuje, któremu nawet nie podobają się dziewczyny, like, jak ten kurde Will Byers w ogóle, tak po prostu rzeczywiście spartolili <laughs> twórcy Stranger Things Willa Byersa, robią z niego geja w następnych sezonach i po prostu rzeczywiście kompletnie właśnie wymazują to, jak głęboką postacią był, kiedy był dzieckiem, a z nastolatka, kiedy jest nastolatkiem, to zresztą zrobili po prostu z niego geja i tak, takiego właśnie stereotypowego, który właśnie nosi kolczyki, like. No dosłownie właśnie upadek Willa Stranger Things powinien być przestudiowany i ja to może zrobię. No rzeczywiście upadek Stranger Things na poziomie sezonów, bo kocham Stranger Things. I rzeczywiście no właśnie ten film był jedną wielką szmirą, w sensie rzeczywiście no tam też próbowali z Barbie zrobić lesbijkę, shipując ją z jakąś Hiszpanką, odpukać. Nie, nie dostaniecie lesbijki, wy kurwy, za przeproszeniem. I po prostu rzeczywiście, no ogólnie właśnie ten film Barbie był to rzeczywiście, no właśnie jedną wielką szmirą, jedną właśnie wielką porażką. Rzeczywiście, no właśnie wypierdolono za niego, za przeproszeniem z Mattela tyle, tyle po prostu kasy. Ostatecznie właśnie okazał się jednym wielkim gównem, jednym wielkim badziewiem. Jednakże, rzeczywiście okazuje się, że właśnie rzeczywiście, teraz przechodzimy do sedna tego tematu, było bardzo długie wstępie, że właśnie rzeczywiście, no kanon tego paskudnego filmu Barbie może właśnie zostać wymazany i ostatecznie możemy dostać nowy, lepszy kanon, dom! Rzeczywiście, no bo okazuje się, że właśnie rzeczywiście, no Alex Aster, której nazwa brzmi jak jakiś niebinarek, odpukać. Rzeczywiście, no właśnie Alex Aster, czyli autorka, chociaż kurwa, w tym Hollywoodzie to nie wiadomo, kto jest kobietą, kto jest facetem, kto jest e, non-binary, gender fluid, astrogenius. Ale właśnie rzeczywiście Alex Aster, czyli rzeczywiście no właśnie autorka dość tak po prostu rzeczywiście dość słaby z tego, co słyszałam książki Lightlark, rzeczywiście jej następnych tomów, rzeczywiście okazuje się właśnie, właśnie Alex Aster, czyli po prostu rzeczywiście autorka tych, autorka tych książek, podjęła się po prostu rzeczywiście czegoś, co właśnie w Mattelu rzeczywiście przewidziałam już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ponieważ właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku moje właśnie zeszyty z rysunkami i właśnie moje stare rysunki możecie właśnie znaleźć na, na tym kanale, ponieważ ostatnio właśnie odblokowałam właśnie moje stare filmiki z rysunkami z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tak możecie je zobaczyć. Chociaż nie wiem, czy są na publiczne, czy nie publiczne, ale jak coś, to dam właśnie na publiczne te filmiki, ale właśnie rzeczywiście no w każdym razie okazuje się, że po prostu rzeczywiście no właśnie Alex Aster, czyli autorka tych książek, rzeczywiście zrobiła coś, co ja właśnie przewidziałam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ponieważ właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no to właśnie po prostu rzeczywiście, no, wtedy właśnie w moim zeszycie rysowałam właśnie książki z Barbie o Lucianie, z Barbie Księżniczki Wyspy, rzeczywiście o Eris i Kalisie z Barbie Porwanej Tajemnicy, w sensie rzeczywiście, no, to właśnie przewidziałam, że Mattel właśnie będzie produkował powieści związane właśnie z kanonem Barbie. No i rzeczywiście, no, tutaj właśnie się okazuje, że właśnie Alex Aster napisała książkę Barbie Dreamscape, którą właśnie rzeczywiście Google tłumaczy mi na Barbie w Krainie Snów i wow!
To rzeczywiście to będzie takie po prostu zajebiste, w sensie rzeczywiście, no, okazuje się, że ta książka idealnie właśnie łączy tą współczesność, którą właśnie rzeczywiście miał film Barbie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i poniekąd podąża za jego kanonem, ponieważ rzeczywiście, no, okazuje się, że tutaj właśnie fabuła będzie się skupiać na Barbie, ponieważ rzeczywiście, no, okazuje się, że po tym jak właśnie rzeczywiście spierniczyli Kena, spardolili go kompletnie w dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym, co? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w filmie Barbie aktorskim, no to rzeczywiście, no, właśnie do tego właśnie Kena za bardzo tam nie będzie, będzie postacią poboczną, ale błagam, nie róbcie właśnie z niego villaina, nie róbcie, zróbcie z niego łódka, która po prostu rzeczywiście pomaga Barbie. Po raz kolejny pozdrowienia dla Martyny, która wymyśliła to słowo. Rzeczywiście, no, zróbcie z niego Wołtka, zróbcie z niego łódka, która właśnie pomaga Barbie. Ale jednak mimo wszystko właśnie, no, ta książka okazuje się, że po prostu będzie się skupiać na Barbie, która właśnie jest w współczesnym świecie. Okazuje się, że nie w Barbielandzie, jak w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tylko właśnie w Heartlandzie, czyli po prostu rzeczywiście w nowej krainie. I to po prostu rzeczywiście, no, okazuje się, że właśnie Barbie uczęszcza do szkoły, w której właśnie rzeczywiście, no, właśnie, z, właśnie celem jest zdobycie tak zwanego fate, czyli losu. No przynajmniej właśnie w polskiej wersji tłumaczy to jako losu, Google tłumaczy, a po prostu rzeczywiście z angielskiego opisu, a nie wiem, czy to w angielskiej wersji nazywa fate, czy coś tam, ale rzeczywiście, no, okazuje się, że właśnie rzeczywiście, no, or something, i to powiedziała Elza. I rzeczywiście, no, właśnie, ju, słuchajcie, gin, kurwa. I rzeczywiście, no, jeśli właśnie chodzi o... Ale właśnie rzeczywiście, jeśli chodzi o właśnie Barbie, to okazuje się, że rzeczywiście, rzeczywiście właśnie tam Barbie jakby właśnie uczęszcza do krainy snów, uczęszcza do tak zwanego właśnie, wybiera się do krainy snów, ponieważ rzeczywiście no, okazuje się, że właśnie podczas graduation, podczas właśnie rzeczywiście ceremonii rzeczywiście dostania swojego dyplomu, czy coś w tym stylu, ostatecznie właśnie nie dostała tak zwanego losu z jakiegoś powodu. Nie wiem, czy to ma być nawiązanie do Mirabel czy Encanto or something, ale rzeczywiście no, no Elza. Nie wiem. Rzeczywiście, no, jeśli właśnie chodzi o Barbie, to rzeczywiście, no, właśnie nie dostała tam swojego losu, nie dostała tam to rzeczywiście swojego, że tak powiem, wykształcenia za całą swoją podróż, którą tak się starała, a więc rzeczywiście, no, Barbie postanowiła właśnie wyruszyć do jakiejś nieznanej krainy, krainy snów, jak to tam jest opisywane, przez lodowe tereny, przez śnieżne tereny, przez po prostu rzeczywiście, no, właśnie pustynne tereny, wiosenne, żeby po prostu rzeczywiście, no, właśnie znaleźć swój los i ostatecznie właśnie ukończyć szkołę. I wow, nie dość, że to po prostu rzeczywiście podejrzanie brzmi jak <laughs> właśnie Kroniki Spirit, czyli moja książka, bo to rzeczywiście, no, kocham, kocham te po prostu paralele, kocham te podobieństwa, a rzeczywiście, no, jeśli właśnie chodzi o całokształt tej książki, to mówię, że rzeczywiście, no właśnie ta książka zapowiada się naprawdę, naprawdę zajebiście, w sensie rzeczywiście, no, okazuje się, że to właśnie może być po prostu rzeczywiście powrót do takich właśnie klasycznych filmów Barbie. Jednocześnie, że wiecie, Barbie gdzieś musi wyruszyć, a jednocześnie właśnie rzeczywiście, no, może by to być właśnie nawiązanie po prostu do Barbie, że w sensie, że w sensie rzeczywiście, no, że Barbie jakby właśnie wyrusza w tą podróż, ale jednocześnie właśnie, no, Barbie nie gra tam jakiejś konkretnej roli, a jest po prostu Barbie. I według mnie To jest po prostu rzeczywiście naprawdę, naprawdę wielki powrót do marki. W sensie rzeczywiście, okej, samo właśnie mówiłam o Rootbound, czyli właśnie książce, która po prostu rzeczywiście miała być sequelem Zaplątanej, a ostatecznie właśnie nikt o niej nie gada. W sensie ona właśnie wyszła w październiku zeszłego roku, a absolutnie nikt o niej nie gada. Nie wiem, czy właśnie premiera została przełożona po prostu, ale dziwi mnie to, że właśnie książka Rootbound, która miała być właśnie rzeczywiście no Zaplątanymi dwa, z Roszpunką z krótkimi włosami, niestety, horacy, rzeczywiście no miała to być właśnie książka z kontynuacją historii Roszpunki, z pewnego rodzaju głębokością, ale no mimo wszystko właśnie no chyba albo się nie sprzedała, albo nie została po, przy, albo nie, albo została przełożona, ponieważ rzeczywiście no nikt absolutnie o tej książce nie mówi, nikt, i to mnie bardzo dziwi, że rzeczywiście no właśnie tutaj mam też takie wrażenie, że właśnie ta książka może mieć właśnie słomiany zapał, w sensie, że rzeczywiście no, że właśnie ta książka może, mogę się spodziewać, że będzie zajebista, cudowna, piękna, a ostatecznie właśnie może się okazać, że to po prostu rzeczywiście no będzie kolejna szmira. Ale z racji tego, że właśnie rzeczywiście no ta książka pierwsza właśnie z tej serii, no przynajmniej z tego uniwersum może być słaba, ale jeśli właśnie Mattel już się podejmuje właśnie pisanie książek, to od innych rzeczywiście autorek, takich jak na przykład Alison Saft, czyli po prostu rzeczywiście kolejna książka od Alex Aster, rzeczywiście no możemy właśnie rzeczywiście wtedy dostać kolejne właśnie książki z uniwersum Barbie, w sensie rzeczywiście no możemy właśnie, właśnie rzeczywiście wtedy właśnie dostać kolejne książki po prostu rzeczywiście z uniwersum Barbie, w sensie rzeczywiście no wyobraźcie sobie na przykład książkę o Lucianie z Barbie, książkę o Alice i Kalisie oraz Ripie, czyli ojcu Merli, a swoją drogą ojcu Merli, w sensie rzeczywiście no to imię jest jakieś ironiczne, bo wiecie, bo Rip, a Rip znaczy, że nie żyje, a Rip nie żyje, jakby kurde, to imię jest tak ironiczne, że imię Rip dla martwej postaci, like to jest bardzo, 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 bardzo ironiczne. Ale czy czekam po prostu, jak to mówiła Judy Hopps w zeszłym tygodniu, czy czekam na premierę Barbie? Barbie Dreamscape? Tak, ale <laughs> trochę się po prostu rzeczywiście boję, że to może być właśnie rzeczywiście kolejna badziewie, kolejna porażka, ponieważ rzeczywiście no na tak zwanym Rootbound, czyli właśnie książce Zaplątanych, się zawiodą, ponieważ rzeczywiście no, jeśli nikt na tę książkę nie czeka, jeśli nikt o tej książce nie mówi, to znaczy, że po to rzeczywiście no, może być właśnie słaba. Ale ogólnie rzeczywiście no, i naprawdę, jak na taki film jak Zaplątani powinno być właśnie głośno o tej książce, że Zaplątani dwa powstają, a ludzie i tak po prostu rzeczywiście wolą serial, który za dobry też nie był. I rzeczywiście no, właśnie możecie właśnie napisać w komentarzu, czy po prostu rzeczywiście, no właśnie wy też czekacie na tą książkę Barbie, to rzeczywiście, czy wy też macie jakieś po prostu oczekiwania do niej? Bardzo chętnie poczytam wasze komentarze. I jakie po prostu rzeczywiście, rzeczywiście wy historię z filmu Barbie chcielibyście właśnie bardziej poruszone właśnie w, poruszone w książkach. Bardzo chętnie poczytam wasze komentarze. A ja bardzo dziękuję za każde wyświetlenie, polubienie, subskrypcję, obejrzenie, bo naprawdę, naprawdę wiele dla mnie znaczy. A ja bardzo gorąco dziękuję wam za oglądanie i pa do następnego filmiku!